Ludzie potrafią rozpoznać tysiące zapachów, a twoja woń zdradza znacznie więcej informacji, niż ci się wydaje. Czy ty coś ukrywasz? Coś mi tu śmierdzi. Ja wyczuję wszystko. Tajemnice przeszłości i sekrety przyszłości. Uwierz mi, jeżeli cokolwiek przede mną ukrywasz, to ja to wywęszę. Nazywam się Adrianna Sowa i jestem wonną wróżką. Często nie doceniamy swojego węchu. Bitcoin. A opanowanie go daje niesamowitą moc. Sprzedawaj. Teraz. No i po prostu ułatwia życie. Nie. Nie sprzedawaj. Zwykle obcuję z bardzo mocnymi nutami. Zasada jest prosta. Im bardziej cuchnie, tym więcej mogę odczytać. Smród to narzędzie. Zawiera odpowiedzi na wszystkie ważne pytania. To będzie... Nawet te najbardziej zatęchłe. To będzie adwokat od brudnych spraw, tak? Podczas gdy inni ludzie ufają swoim instynktom. Ryszardzie, po raz ostatni cię pytam, co ty ukrywasz? Hmm? Mój nos nigdy nie kłamie. Czy ty coś ukrywasz przed swoją żoną? Hmm? Ale czasem nawet mnie zdarzy się pomylić. Chyba już wiem. Rozumiem teraz. Kąpałeś się, wziąłeś ten cholerny prysznic! A co ja ci mówiłam, Ryszardzie? Przecież się umawialiśmy, że przed każdą sesją masz absolutny zakaz kąpieli, okej? No Ryszardzie, no ja przecież nie mogę wyczuć prawdy pod przykrywką białego jelenia. Na takich patałachów też mam sposób. W młodości przyglądałam się Niuni, mojej labradorce, wąchającej tyłki swoich przyjaciół. Robiła to z taką przyjemnością, aż sama tego spróbowałam. No i tak właśnie rozwinęłam swój zmysł węchu. Po pewnym czasie stałam się w tym tak dobra, że zaczęłam wyczuwać rzeczy, które się jeszcze nie wydarzyły. Jesteś w ciąży. No gratulacje, no powinnaś się cieszyć chyba. Oddychaj. Niestety mój dar ma swoją... Czy ktoś ma kanapkę z polędwicą sopocką? Uwielbiam sopocką. Uwielbiam. Och, dajcie mi chwilę. Poczekaj.
Co to ja chciałam powiedzieć? A już wiem. Ta praca to nie jest balsam dla nosa.
Czasami zapach drugiej osoby może odkryć przed tobą smutną prawdę.
Wcale nie pracowałeś dzisiaj do późna. Trudno być w związku, w którym znasz wszystkie sekrety swojego partnera. Kim? On? Jest! Wynoś mi się stąd! Wynoś się stąd! Czy ktoś puścił bąka? Pachnie obiecująco. Zgadnij, z kim masz dzisiaj randkę.